Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dziś mam dla Was zestaw serii LEGO Batman Movie Wyścigówka Riddlera. Zestaw ma numer 70903, pochodzi z roku 2017 i zawiera 254 elementy. No i tak się tutaj prezentuje. No i jak zawsze zaczniemy sobie od konstrukcji w tym zestawie. A konstrukcję tutaj tylko dostają wrogie postacie. I tak, zaczynając od tej największej, czyli mamy tutaj tą wyścigówkę Riddlera, czy Człowieka Zagadki. Jak to tam chcę mówić? Trochę nie, bo to ciskałem, ale dobra, o, już wszystko ok. No i tą wyścigówkę mogliśmy widzieć na początku filmu LEGO Batman, kiedy Batman tam właśnie walczył z tymi wszystkimi łotrami naraz.
Zabezpieczające.
Batman padnie na kolana przed największym wrogiem. Mną, Jokerem!
No i tak, no i też chyba mogliśmy widzieć ją na początku, kiedy Joker tłumaczył ten swój plan. Tam wtedy też chyba mogliśmy ją zobaczyć. Ale dobra, tutaj fajnie zostały stworzone te szybki. Tutaj pod spodem jest taki zwykły element, a na górze jest tak, w takim kolorze żółtym. Taka szybka, przeźroczysta. No i też mamy tutaj naklejkę, pod którą mamy tutaj schowane karabiny albo działa jakieś. No i na tej naklejce mamy tutaj znak zapytania. No i tutaj pewnie też by był jakiś taki wystający element, ale szkoda, że go nie zrobili. No ciekawa taka funkcja ukrytych dział. No i tak, tutaj mamy lampy, takie paski wyścigowe. No i z tyłu mamy wydechy. Co nie tak myślę. Tutaj pod tą szybką fajnie się prezentuje ten silnik tej formuły. I mamy taką funkcję, że możemy... Oj, odczepiłem tą szybkę. Podnieść sobie. Oj, za mocno. O. Podnieść sobie te działa i możemy sobie strzelić. No lepiej by to wyszło, kiedy Riddler by tutaj nie siedział, ale dobra. Wyczepię go tutaj, żeby pokazać, jak się prezentuje w środku. Te strzałki na razie wyciągnę. No i tak, oprócz takiej wygodnej kanapy, czy tego fotela, no tak wygląda na wygodny. Tutaj widać te miejsca na te strzałki. No i tak, mamy tutaj kierownicę, a za kierownicą mamy prędkościomierz. No i Też ten do biegów, kiedy zmieniać jaki bieg. Ten wskaźnik, zapomniałem jak się nazywa. Też mamy tutaj lusterka. No co i tak myślę, że to są lusterka. No i dobra, przejdźmy teraz sobie do tej mniejszej konstrukcji. No a druga konstrukcja prezentuje się w taki sposób. Jest to taka lotnia. Albo skrzydła jakieś. Jednego z przeciwników. No Batmana. No i Catman, tak? Nie, Cateman, tak się nazywa. Jego lotnia prezentuje się w taki sposób. Fajnie została stworzona ta uprząż, czy ten element, na którym trzyma ta nasza postać. I też ta figurka jest tutaj przyczepiona plecami, tym elementem przezroczystym do tych właśnie skrzydeł. No fajnie się prezentują. No i dobra, przejdźmy teraz do minifigurek. A w zestawie znajdziemy 5 minifigurek. I tak, zaczynając od lewej strony mamy tutaj Batmana. Tak jak w każdym innym zestawie z tej serii. Mam tutaj dwa batarangi. No i tak, hełm mi spadł z niego. Mam tutaj, ten Batman akurat charakteryzował się tym, że jego pas był tak wystający, trójwymiarowy. Wszystko mi zlatuje. No jak widzicie, tak wygląda bez niego. No i pas był tutaj elementem zapasowym. No i w nim mamy różne takie kieszonki. Też widać tutaj dziewięciopak Batmana, bo jak to sam Batman powiedział,
I dziewięciopak. Tak, to tajny mięsień.
dziewiąty jest ukryty. No i tak się tutaj prezentuje jego wyraz twarzy. Jest zadowolony, a tutaj wkurzony. Albo skupiony, kiedy słuchał tej muzyki. Kiedy tam zaczynał z nimi walczyć. No i jest tutaj ten Kiteman. Chyba dobrze wymawiam jego imię. Wygląda, jakby tutaj miał symbol latawca. No i tak, no tak się tutaj prezentuje. Ma on ten przeźroczysty element, no i pod spodem tak się prezentuje.
Ciekawe jest to, że on dostaje taką czerwoną szybkę i fajnie się to prezentuje. No i ten wygląd, też ma tutaj takie rękawiczki. I nie ma żadnych nadruków na nóżkach. No i tak, kolejną postacią jest tutaj jak ona się? Magpie. No tak się tutaj prezentuje. No oryginalnie to powinna mieć białe włosy, ale no właśnie taką fryzurę miała. Niestety gdzieś mi te włosy zaginęły i nie wiem gdzie są. No i tak, ma ona tutaj laski dynamitu. Tutaj taki czerwony klocek. A pod spodem, pod tą zbroją, o, wygląda ona w taki oto sposób. Tutaj z przodu. Wygląda w taki oto sposób, tutaj z przodu, a tutaj z tyłu. Niestety tutaj nie mamy żadnych nadruków. No i tak się tutaj prezentuje. Wygląda, jakby to była jakaś taka suknia. No i też ma ona dwa wyrazy twarzy. Tutaj jest taka zadowolona, a tutaj już jakby zdenerwowana. Jak dobrze pamiętam, to z tego zestawu te wszystkie postacie tylko tutaj się pojawiły. No oprócz Batmana, ale chodzi mi o te złe. Dalej mamy tutaj postać, która się nazywa Calendarman. No i pamiętam, że on w filmie pojawił się chyba tylko dwa razy. Raz jak Joker przedstawiał tych wszystkich bohaterów, złoczyńców, a drugi raz, kiedy podczas walki trzymał się chyba jeszcze z tym właśnie tutaj koleżką i jeszcze z kimś na skrzydle Batwinga,
Ma wielki kaptur i bis. Dziękuję. Elektronowy mózg.
kiedy no Batman robił kółka i nimi rzucił. No i tak się tutaj prezentuje. Ciekawie się prezentuje ta jego charakterystyczna peleryna, bo tylko on miał taką. Tak, wiem, że na opak założyłem, ale no już mi się nie chce ściągać. Na każdym z tych no, fajnie to wyszło, jak taki prawdziwy kalendarz po prostu poprzyczepiany. No świetnie się prezentuje i na każdym tutaj jest osobny dzień.
Tutaj mam pierwszy, a tutaj ostatni, 31. No fajnie się prezentuje. Pod spodem ma on pas z tego kalendarza. No i tutaj też ciąg dalszy tego pasa z tymi numerami. Tutaj ma jakiś ten łańcuch z koralikami. Na główce prezentuje się w taki sposób. Jeszcze ma na czapeczce taki kalendarz. No i mamy tutaj głównego, no możemy powiedzieć, że antagonistów, chociaż oni wszyscy są takimi, że z każdym na równi walczył, tylko Joker był tym głównym. No ale to był w sumie jego pojazd w tym zestawie tą główną atrakcją, czyli dobra. Załóżmy, że on jest tutaj liderem, liderem, no. No i tak, co ciekawe, po raz pierwszy tutaj dostaliśmy taki element znaku zapytania. Bo nigdy wcześniej go nie dostaliśmy, a później to też nie wiem, czy chyba też nie było. No i tym właśnie znakiem to na przykład Riddler urwał rękę temu pracownikowi tego reaktora.
Dobry panie, ty do domu mnie wieź. Co to?
Zamierzam sparaliżować miasto, a pomogą mi w tym zabójcze umysły Gotham. Wpadnie człowiek zagadka.
No i też przez to Batman złapał go i rozwalił ten pojazd Catwoman.
Na pocztę leci Spider, nie Batman!
No i jak on nakopał aż tylu? No jak?
Ten motor jej. No fajna taka laska. Niestety nadruków na nóżkach nie posiada, ale za to ma fajny taki garnitur i o ile się nie mylę, to tylko on miał taki garnitur ze znakami zapytania. No fajnie się prezentuje. Też ma czapeczkę, na której, o tutaj teraz widać, ma znak zapytania też. Poza tym takie rude włosy i dwa wyrazy twarzy. Tutaj taka wkurzona twarz. O. A tutaj taka jakby bardziej szalona. Albo szalona, zadowolona. No mogliśmy to widzieć, kiedy właśnie wyrwał tą rękę temu pracownikowi. Tak więc podsumowując, konstrukcja no ogólnie jest fajna. No i też mamy świetne minifigurki i unikalne dla tego zestawu. No oprócz Batmana, ale poza tym, no to na przykład ten Calendar Man tylko tutaj się pojawił. W całej historii LEGO Batman. Nigdzie indziej się nie pojawił. No szkoda.
Ale ten Riddler też się chyba tutaj pojawił w tym... Tak, tylko tutaj się pojawił w tym garniturze ze znakami zapytania, bo jeszcze się pojawił na przykład w tym Arkham, ale już tam miał pomarańczowe wdzianko. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!